Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a przed Państwem Drug Dealer Simulator 2. W końcu doczekaliśmy się tej gry po paru przesunięciach, no ale jest już wersja 1.0.2. Na tym kanale graliśmy wersję demo, więc kto nie oglądał, może się tam cofnąć, ale chyba nie będzie sensu. Coś mi się wydaje, że będziemy powtarzać te rzeczy robione w demie, więc tak czy siak zaczniemy wszystko od nowa. Ja tylko dodam od siebie, że gra ta jest w cenie 87,97 zł, na Steamie jest minus 10%, oferta kończy się 4 lipca, ale kto ma pierwszą część Drug Dealera, to może sobie kupić zestaw i tam wychodzi minus 28%, czyli 70 zł 38 groszy, więc cena jak najbardziej na tak. No dobrze, co jeszcze? Corleone pisał mi w komentarzu, żeby zrobić poradnik z tej gry. Ja na razie nie mogę zrobić poradnika z tej gry, ponieważ muszę ją najpierw przejść, żeby cokolwiek tutaj pisać i poradzać, no i robić poradniki, poradzać, pomagać. Więc robimy serię i w międzyczasie będę tłumaczyć, co i jak tutaj działa. Może tak. Chyba że na końcu zrobimy jakiś ogólnie poradnik z całej tej gry. Ale nie wiem, czy to już nie będzie za późno. Już pewnie wszyscy, co będą chcieli w nią zagrać, sobie zagrają. No dobrze, ja wybieram nowy kartel. Wpisz nazwę. Będzie nazwa taka sama jak w demku, czyli anielski pył. Ok, i stwórz. Tu jest opcja kontynuuj się podświetla. A tylko dlatego się podświetla, ponieważ grałem wersję demo i zapis gdzieś tam wisi w chmurze i możemy kontynuować. Ale twórcy nie polecają, bo tam się skraszuje i tyle. Dlatego zaczynamy od początku. Pozwól na dołączenie. Nie, nie pozwalamy na dołączenie jeszcze. Albo póki co. Zobaczymy. Dobra, stwórz. Dobra, mamy jakiegoś tu chłopa. W demie chyba graliśmy... Dawaj. Chcę popatrzeć. Na 90% z tego co pamiętam to tym. To może teraz zagramy Denym. O, tak, tym nie graliśmy. Tu jest opcja niedostępne wersji demo. No ale <laughs> tego chyba nie poprawili. Teraz można wybrać. Ja nawet nie wiedziałem, jak to wygląda, więc Tak. Mnożnik doświadczenia. Aha, tu można wszystko pozmieniać. Mnożnik popytu, mnożnik reputacji, mnożnik reputacji ulicznej, ekonomia. Wszystko możemy sobie tutaj popodwyższać. Włącz wrogów, tak, wrogowie będą. Włącz najazdy też będziemy tu grali standardowo. <clears throat> Bez żadnych na razie ułatwień. Mnożnik poszukiwań, liczba wrogów też 1, obrażenia wroga, obrażenia gracza. Dobra, regeneracja, wytrzymałość, ekonomia. Co, ekonomia to samo? A, dobrze, tu możemy ustawiać i tu są, automatycznie się zmieniają te suwaki. Tu na przykład przy ekonomicznej grze, o, jeszcze nie przetłumaczone jest wszystko. More focus on the economy and running the drug business. The enemies are easier. Bla bla. Wrogowie są łatwiejsi i jest ich mniej niż w standardowej rozrywce. No ale dobra, tu jest w ogóle chill out. Tu w chilloucie może... Kurczę, zobaczymy, jak gra się przyjmie. Może na live zrobimy jakimś wersję chill out. Będziemy ogrywać, a na razie ustawmy standardową. Dobra. Głos narratora.
Okay, I'd get the fuck out of here before someone comes and sees you, huh?
Nie wiem, czy było słychać, bo chyba ta muzyczka jest głośniej, niż oni gadają.
Okay, I get the hell out of here before someone comes and sees you.
To graliśmy w demko z tym głosem.
Okay, I'd get the fuck out of here before someone comes and sees you, huh?
Weźmiemy sobie Markusa dla odmiany. Dobra, rozpocznij.
Yeah, welcome to Isla Sorna. Wonderful place, in a weird way. Actually, I'm kind of jealous for you. Well, at least the beginning of the journey, until shit goes south. Kind of like watching Game of... Never mind. Just enjoy, huh?
Trochę dźwięki tych rozmów mi się wydaje, że są za cicho. Zaraz to ogarniemy tutaj. Bo ja tak jak ściągnąłem tą grę, tak zasiadam i gram. Głośność efektu, głośność dialogów. No to może zwiększymy sobie do 40. Dobra.
Nice, nice.
Dobra, demko zaczynaliśmy od pobytu w bunkrze. Tam się coś paliło, mieliśmy gasić. Tym razem jesteśmy na łodzi. Znaczy, byliśmy na łodzi. Ona tutaj nawet zostaje. Nie wiem, czy możemy na nią wejść z powrotem, czy nie. Jeszcze tutaj nic nie jest sprawdzone. No ale dobra. Gdzie mamy iść? Gdzie tu jest napisane? Odbierz paczkę dla Markusa. Początki fabularne. Dobra, idziemy do sklepu. Tutaj pamiętamy tą miłą panią. Oni się w demie nie ruszali ustami, odzywali się, ale nie ruszali ustami. A teraz jak to wygląda? No, pani ma wytrzeszcz oczu. No ale dobra, porozmawiaj.
Hey, hola. Aquí están los suministros que me pediste, Marcus. ¿Tienes efectivo, amigo? ¿Eso es todo? Bueno, gracias.
A skąd on ma kopertę?
Adiós.
Adios, adios, amigos. A ten chłop? Nie no, ten ma już o wiele lepiej te oczy zrobione, ale ten wąsik jest genialny. <laughs> Dobra, idziemy tam do bunkra. Jak my tu zawsze biegaliśmy? Pamiętam, że przez taki staw przebiegałem, o, tędy. Takie skróty były moje. O, skróty. No. Tu cyk pod górkę, potem przez płot. Tak, użyj parkuru, Z, zamknij, żeby przeskakiwać. I w prawo dochodzimy. Tu taki błąd był w demie, potem go naprawili, ale chcę sprawdzić, czy czasem nie wrócił on z powrotem. Mogliśmy się przytrzasnąć drzwiami. A nie. Elegancko. Dobra. Drzwi nie trzeba zamykać. One się automatycznie zamkną. Latarki pomagają w nocnej eksploracji. My w nocy raczej nie będziemy biegać.
Ponieważ no jest ciemno, nic tam nie widać. Jakbym grał sam, to jeszcze by mi to było obojętne. Otóż mamy dwa krzaczki. Będziemy mówić Maryśka, tak? Bo podobno YouTube wyłapuje i nie podoba mu się, jak się mówi o narkotykach. Więc trzeba będzie każdy jeden inny nazywać po swojemu. Dobra, mamy Markusa.
You got that package for me, huh?
Ta masz tutaj.
Nice goodies, nice. Thanks, man. Listen, take care of the plants and handle those sales while I clean this mess, huh?
Idź na tackę i przygotuj paczki dla moich znajomych, ok? Będą na ciebie czekać. Dobrze byłoby potem też posadzić nowe krzaczki, żeby uzupełnić towar. Jasne, zajmę się tym.
Cool. Hang in there.
Pamiętamy, że tam jest nasze pomieszczenie z łóżkiem. Ale dobra, na razie robimy to, co nam każą, żeby tutaj nie popsuć czegoś. Zapisz postęp gry w bezpiecznych miejscach, takich jak posiadane kryjówki i bary. Dobra. F.
Okay. On the lab tray, you can unpack substances from items, as well as create packages of your own.
Tak, i tutaj rozpakowujemy na tacce nasze substancje.
First things first, though, unpack that drug package and add the dope to the substance storage.
Tak, i tu dodajemy do magazynu substancji. W pierwszej części nie było czegoś takiego, że się dodawała tutaj w jedno miejsce, a tutaj nam się wszystko kumuluje. Woda, nawóz potem będzie i no nasz towar. Tak? Puszczamy tutaj.
Cool. Now you need to create smaller packages of weed for those new clients.
I tu widzimy, mamy 100 gram.
Add new packages using the plus sign button and choose their size and quantity.
No dobra. Dobra, tu mamy dostarcz 2 gramy dla kogoś, a gdzie jest reszta? Tu 4 gramy i tu też 2 gramy. No ale nie ma zaznaczone gdzieś. Dobra, tutaj mamy 2 gramy, 2 gramy, 4 gramy. A więc tak. Wybieramy substancję cannabis indica. I tak, po 2 gramy dwie sztuki. Dodaj. I nam tu wyskoczyło, tak? Dostaniemy 2 razy po 2 gramy. Tu są plastikowe woreczki. Je trzeba mieć tylko w ekwipunku. Folia nam niepotrzebna i taśma też nie. Póki co. Dobra, i 4 gramy.
Aha, tu wyskoczyło, patrzcie. Teraz dopiero zwróciłem uwagę. I nie trzeba co chwila się cofać. No. Dobra, anuluj. Dalej, zapakuj, weź. I mamy w naszym tutaj plecaczku. Plecaczku raczej w kieszeniach. No i dobra. Ja tylko sprawdzę, czy aby na pewno. Obsłuż umówione sprzedaże. Nie wiem, czemu się tu nie wyświetlają, powinno się wyświetlać tutaj. Jest tylko znaczek, że 4 żółte pola mamy. Ale co to za żółte pola? Dobra, lecimy na miasto, a raczej na wyspę. Chciałem powiedzieć, że nasz kartel będzie najlepszy na Pomorzu, no ale tutaj ani to Europa, ani tym bardziej Pomorze. <laughs> Dobra, lecimy na dół. No, tak lepiej skacze niż w demie. W demie to jakaś taka pokraka była. Muzyczki oczywiście nie mam włączonej, ponieważ w demie były prawa autorskie i tutaj zapewne też będą. Więc nie zamierzam tego włączać. I mamy na mapce tu, jak widzicie, ludzika z dolarem. No i trzeba tam podejść. O. To tu aż dwóch jest koło siebie. A ten? No to trzech.
Buenos días, amigo. You got the dope, see?
2 gramy. Pyk. Confirm. Ale postawili wszystkich trzech koło siebie? Średnio tak, nie? Faktycznie trzech koło siebie tu. Jeszcze dwóch, tu jest taka dwójka mała, jej nie widać. No i dobra, nie trzeba latać niepotrzebnie.
At last.
Tak, chcę 4 gramki.
Thanks for the business.
Reputacja plus 16, 129 120 zarobione. Tutaj te ceny są dobre. Ale też trzeba dużo sprzedawać, żeby coś tam kupić. Na przykład nowy statek. Czy tam też będą pojazdy, tak? Dobra.
Okay, so my friends are one thing, right?
Załatwione. No dobra, moi znajomi to jedno, ale poza tym klienci nie będą wiecznie na ciebie czekać.
But in general, clients won't wait forever. Open the phone to arrange meetings with the other clients. You don't have to do it immediately, but the sooner the better. You can either set up the meeting ASAP or pick a convenient time for the delivery. But when the client's waiting for you, tick-tock, you better hurry up.
No dobra, to wiemy o tym. Możemy umawiać sobie spotkania z klientami. Gdzie jest ten telefon?
Aha, tu już mamy jakąś nową misję. I tu chłop już coś chce. Tu 2 gramy. Tu też 2 gramy. No to jeszcze przelecimy się, sprzedamy. Umówimy ich na spotkanie. Teraz tym razem od tej strony. Nie ma bursztynu żadnego tu? Bursztyny można sprzedawać w sklepie tamtej u tamtej pani. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. I tak jak w demkie jest staminka, jest po prawej stronie, życie jest po lewej. Graficznie wygląda to tak samo. A i tu jest to, co mi się nie podoba. Wciska się raz shift i on cały czas biegnie. A ja wolę trzymać sam shift. A to muszę zobaczyć w ustawieniach, czy da się to zmienić. Dobrze, weźmy telefon. Gdzie on jest tutaj? Mała wyspa, 11:49 w sobotę do nas pisał. Jest tak. F umów, przytrzymaj F umów teraz, przytrzymaj R opcję. No to weźmiemy umów. A i tu na godzinkę. No to na 13 umówimy go. Dobra. I chłopa weźmiemy umów teraz. Zobaczymy, na którą godzinę. A, umów teraz i wyszło na to samo też o 13. A więc tak, przygotujmy sobie nasz towar. Gdzie on jest? Tu jest przecież. <laughs> Ja tu patrzę. Dobra, muszę się przyzwyczaić na nowo. Już parę miesięcy minęło, od kiedy w to grałem. Ale tu już tam się nie wyświetla. Kto ile chciał. Bez sensu. Dobra, zapakuj i weź. Czyli trzeba z pamięci, tak? O, dopiero tu. 2 gramy, 2 gramy, nieładnie, nie podoba mi się to akurat. Ale dobra, lecimy, bo 13 tu z zapasem. I tak jak mówiłem, drzwi się zamykają automatycznie. Każdym razem, kiedy tu wracamy, są zamknięte. Nawet grafika wydaje się ładniejsza. No bo jest chyba ładniejsza nawet niż w demie. Dobra. To biegniemy do chłopa. Tu niedaleko. W tamtym domku czeka. O, krowy. Jak z Farmer's Life, identyczne. Gdzie jesteś, chłopie? O, jest tu jeden. Sergio Soto.
Oh, fuck, you scared me.
Nie bój się, nie bój, nie przestraszyłem cię przecież aż tak.
Ah, this is gonna be good.
4560 zarobione. I następny Alejandro Jimenez.
See you, amigo. You got it?
Boom.
Genial, amigo. See you later.
No i dobra. Następna misja. Kup worek nawozu, więc oznaczamy to na mapie. No nie mogę tego jakoś kliknąć. Więc po prostu biegnijmy tam. A, na mapce jest taki biały kwadracik, a tu niebieski. Dobra, tu przez wodę my nie przejdziemy. To jeszcze pamiętam, jak tu się biegało. Deszczyk pada, fale dość spore. Tu tak trochę nienaturalnie to wygląda. Dobra, i staminka się odnowiła. Jakaś pora deszczowa jest na tej wyspie. No, odpocznij, odpocznij. No, spadaj, spadaj. O, tu jest jakiś znak zapytania. Tego w demie nie było. Co to jest? O, dokładnie w tym miejscu. Punto Medico. Tu jest jakaś pani.
Here's the catch.
Ej, no co jest? Za 7000. Chcę nas uleczyć. Czemu nie ma po polsku?
Vuelve cuando vuelva a tener más material. Estoy segura de que encontrarás algo.
Widzieliście, że twórcy to są Polacy. No ale dobra, może w jakiejś aktualizacji będzie całe przetłumaczone. Tyle na tyle to my rozumiemy, nie? Piwunio. Kawa. To jakiś, co to jest? Cooking oil. Olej w jakichś dziwnych butelkach. Dobra.
Hello.
Siemka.
Now what do you need?
Chciałem coś kupić. Dobra, i kupujemy worek nawozu. Ale wiecie co? Ja kupię dwa worki. Od razu. Coś czuję, że to będzie za mało. I wody też była potrzebna? Też była potrzebna woda chyba. No to kupimy 8 butelek.
Mamy kasy tyle? Gdzie jest? Na stan konta? Tu jest 27 tysięcy, mamy.
That's it. Well, pity. Goodbye.
Dobra, co teraz? Rozpakuj nawóz. A gdzie mamy go rozpakować? Aha, czyli wrócić mamy z powrotem w to samo miejsce. Kurde, w demie nie przypominam sobie takiej kody, ale fajnie, chociaż jakieś urozmaicenie. A co my tutaj mamy? Odwiedzaj sklepy, aby kupować i sprzedawać różne przedmioty. No to chyba jest proste i oczywiste, nie? Tu jakimiś bokami chłop idzie. Da się tak? Nie, nie, nie zdążymy. Bo my, jak nam się stamina zmniejszy, to utoniemy i będzie po zabawie. Idziemy tu po ścieżce tej. Tam ktoś chciał jeszcze 2 gramy, no to przyniesiemy mu, ale dopiero jak tu ogarniemy tą misję. Cześć ziomuś, cześć ziomuś. Ja jestem tylko ciekaw, czy te zlecenia na sprzedaż będą tak nachodzić jak w demku, że co chwila ktoś coś chciał i nie będziemy mieli czasu na nic innego. Tylko na sprzedaż. Ale będą pracownicy, będziemy mogli <laughs> zatrudniać, więc później to jakoś będzie. Dobra, biegniemy sobie tędy, bo tędy też można dojść. Nie. Zaraz, zaraz. W tamtą stronę. Gdzie jest to podejście tu? Tu się schowało. No. I doszliśmy na miejsce. Nawet dość szybko. Na mapie się wydają te odległości trochę dalsze. Ale tu się nie zamykają te drzwi same. Dobra, otwórz. I rozpakuj nawóz. Czyli przeciągamy tutaj do rozpakowywania i w magazynie substancja, pierdzielę, przepraszam. Nam się pojawia to. No i przy okazji jeszcze wodę, nie? No.
Ile możemy tu zmieścić? 40,25 kg łącznie. No i dobra, plastikowych woreczków mamy 15 sztuk. Co tu od nas chcą? Czemu tu się nie wyświetla po lewej stronie, tak jak w demie, misja? Wyhoduj więcej marihuany. I tylko tyle? On coś tutaj chce od nas?
So, how's it going?
Czegoś potrzeba?
What about that journal of yours? Anything in there, maybe? No problemo.
Dziennik. A, to są wskazówki tylko. Co robić. No ale dobra, mamy coś tutaj porobić z tym. A, to zaznaczone nawet jest. Otwórz.
Okay, listen up now so you don't get confused.
I słuchamy.
Lab equipment processes both items as well as substances. Items are straightforward, but notice that the substances are listed in the substance storage section. Always check the recipe and make sure what type of ingredient you need to run it.
No to proste. Tak? Pozamykam to. Czemu to jest ten? Nie wiem, o co tu chodzi w tym, ale się dowiemy. Dobra. Wyjście. Aha, to już mamy, tak? To przeciągamy sobie i trzeba wyhodować coś nowego. Gdzie to się teraz tu robiło? Wytwórz. Aha, po prostu się klika wytwórz, tak? Mamy jedno nasionko z 4. Tutaj mamy 4 nasionka, wody mamy 4,8 kg łącznie. Kilo wody, wodę na kilogramy liczą. I nawozu 1 kg na 2 kg. No to nawet lepiej. Czyli możemy 2 wyhodować. Tak? Tak. Ale zrobimy jeden, bo mamy tutaj drugą doniczkę, zbierzemy i tak trzeba było dłużej czekać. Wytwórz 16 minut 40 sekund. I to w czasie rzeczywistym. Zbierz i wysusz topy indyka. Indika. Aha, i tu też nam tu się to pojawia. Czyli to jest jakby taki drugi magazyn, tak? I mamy nasionka, wodę, a wodę też możemy tutaj do siebie zabrać? Tak, możemy stąd zabrać wodę i przelać do magazynu substancji. Dobra. Cyk. Wytwórz. I nie mamy już nawozu, więc żeby wytworzyć następny krzak, potrzebujemy znowu kupić nawóz. Dobra, idziemy do suszarki hybrydowej. Bierzemy otwórz. I tu tak. Po połowie 25 sztuk.
Wytwórz, dostaniemy z tego 25 gram. I tu jest tak, 30 sekund za każdą jedną gramową porcję. Więc trzeba będzie trochę poczekać. A my nie będziemy czekać. Bierzemy wytwórz sztuk 25. No. Trochę to potrwa. W sumie 12 minut 45 sekund. No to mamy tu co nieco. Więc tak. Krzaczki rosną. Ciekawe, czy będzie pokazany etap rośnięcia, tak jak w pierwszej części. To będzie widać po trochu. Czy od razu wyskoczą, tak jak w demie. No ale zobaczymy. 15 minut jest do końca. Ja tu was nie będę tyle trzymał. Ja po prostu zakończę odcinek, bo już trochę trwa. Jak na pierwszy raz to chyba wystarczy. Posprzedawaliśmy trochę, zasadziliśmy krzaczki. Czyli na razie to co w demie. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, subka, komentarza i trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!